Witajcie, ja jestem Łukasz Kowalski, a wy oglądacie Stację Racibórz. W piątek na końcu świata zagrał zespół Nutshell. Dzięki temu, że my byliśmy na tej imprezie, wy teraz możecie zobaczyć, jak było. Przekonajcie się sami.
Początki zespołu to rok dwa tysiące trzeci. Debiutancki utwór to piosenka pod tytułem Fabryka, która swoją premierę miała w roku dwa tysiące siódmym. Zespół zaprezentował swój debiutancki singiel w programie Dzień Dobry T V N, występując na dachu budynku telewizji T V N.
Wyglądało to w ten sposób, że yy, zagraliśmy w zasadzie jeden utwór na dachu <laughs> telewizji T V N.
I był później wywiad
Yy, później był wywiad na żywo z Kaśką, także większa część była tak naprawdę poświęcona yy, na rozmowę z Kasią, a sam utwór to był taki tylko, powiedzmy, taka, taka wstawka.
Mhm. Zespół prezentował piosenkę Fabryka wiele razy. Fabryka jest też określana jako pieśń buntu. Zespół tłumaczy, co było przyczyną napisania pieśni buntu przez wokalistkę Kasię Konopkę.
Generalnie sama nazwa fabryka wskazuje na to, że, że, chodzi, że chodzi o zakład pracy, prawda?
Źle się działo. No i...
Mhm.
No źle się działo w zakładzie pracy, zaczęły się strajki, różne takie rzeczy. No Kaśka troszeczkę, no nie wiem, może delikatnie nazwijmy to, miała, miała nieciekawą sytuację w pracy i po prostu napisała o
Czemu nic nie? No ona sobie napisała piosenkę, bo ją to bolało, no.
Z przełożonymi takie różne perturbacje.
tym piosenkę. Napisała o tym piosenkę, po prostu wykrzyczała swój ból. I
Kasia, Marcin, Jakub, Seweryn i Jacek występowali również na jednej scenie z takimi zespołami jak Koma, Akurat czy Farbenlehre. Jednak z jednym z zespołów udało zawiązać się mocniejsze partnerstwo. Posłuchajcie.
Hunterem, no.
największy kontakt mieliśmy tak naprawdę z zespołem Hunters, z którym zagraliśmy sześć koncertów. Zostaliśmy zaproszeni później dzięki temu, można powiedzieć, można powiedzieć dzięki temu też na festiwal Hunter Fest.
Na Hunter Fest.
W dwa tysiące dziewiątym to było, bodajże.
No ja.
No, jaki był, taki był ten festiwal, ale, ale był.
Organizacyjny.
Pojechaliśmy i festiwal już nie ma. I po prostu. Festiwal się skończył przez nas. Bardzo przepraszamy.
Dzień koncertu gitarzysta zespołu obchodził urodziny. Zapytaliśmy się o marzenia związane z zespołem, jednak odpowiedź uzyskaliśmy od innego z członków zespołu.
I właśnie, Gabor ma dzisiaj urodziny.
Tak?
Wszystkiego najlepszego.
Niech żyje nam! Chciałem...
On już jest tak stary, że nie ma żadnych nadziei.
Nie jest starszy od węgla.
Każdy zespół tworzy muzykę do innych celów. Jedni robią to dla pieniędzy, a dla innych jest to sposób na życie. Powód tworzenia przez Nutshell jest prostszy, niż by się mogło wydawać.
Robimy to dla zabawy przede wszystkim i
Oderwanie od rzeczywistości.
no, żeby każdy z nas pracuje i po prostu po pracy, każdy piątek, sobota
Niedziela, poniedziałek.
<laughs> chcemy sobie pojechać, się rozerwać.
Nie, to są fajne przygody.
Zamiast siedzieć w domu przed telewizorem, to my sobie jedziemy i sobie rzępolimy.
Spójrz rano, spójrz temu miejscu. Czemu kiedy widzę tyle radości, tak współczuję. Współczuję zamkniętą kobietą, to niebo nic więcej dla ciebie, osłupiałe natury zamęcie.
Klasycznie przypominam o naszej stronie w w w kropka stacja racibórz kropka p l oraz o naszym like page'u facebook kropka com ukośnik stacja racibórz. I tym razem nie mogło być się bez płyt do rozlosowania. Co zrobić, aby zdobyć jedną z nich? Wystarczy, że niezwłocznie, ale to zaraz po zakończeniu tego odcinka skomentujesz wpis właśnie z tym odcinkiem na naszym Facebooku.
I nagle z każdej strony szarpią cię emocje. Jak balon rośniesz i skraplają się emocje. Apetyt rośnie, rozciągają cię emocje. Nastąpił wybuch, rozerwały cię emocje.
Może powiem im, że warto.
W sumie możesz powiedzieć.
Warto.